Co w największym stopniu wpływa na koniunkturę na tych rynkach? To są trzy rzeczy. Na tym wykresie widzimy cenę bitcoina na tle zmiany podaży pieniądza w tak zwanej M dwa w osiemdziesięciu największych gospodarkach świata. W ich interesie nie jest doprowadzenie do tego, żeby pożyczkobiorcy mieli problem z wypłacalnością. Oni chcą po prostu zarobić na tych pożyczkach. Sygnał sprzedaży pojawia się wtedy, kiedy to R S I z indeksu M U F przekracza poziom pięćdziesiąt trzy. Cześć! Z tej strony Jacek Lorek. Chciałem dzisiaj z wami porozmawiać o rynkach tak zwanych risk assets, czyli rynkach akcji oraz rynkach krypto. Co w największym stopniu wpływa na koniunkturę na tych rynkach? To są trzy rzeczy. Po pierwsze płynność, po drugie płynność, a po trzecie ponownie płynność. Dlatego płynność jest kluczem do zrozumienia, czego na tych rynkach możemy się spodziewać i dzisiaj tą płynność Wam zmapuję. W tym celu użyję trzech narzędzi. Pierwsze, określenie płynności za pomocą zmiany podaży pieniądza globalnej M dwa, miarę płynności przy pomocy wskaźnika zmienności cen obligacji skarbowych oraz płynność już stricte rozumianą na rynku krypto w połączeniu z moim narzędziem on-chainowym o nazwie Stablecoin Algo. Zaczynam od podaży pieniądza M dwa. To jest jedyne narzędzie, które tutaj nie jest moje. Tutaj w tym momencie pozwoliłem sobie przykleić wykres, którego, który jest autorstwa analityka o nazwie Colintox Crypto. Natomiast uznałem, że warto to zrobić, ponieważ po pierwsze narzędzie jest proste, zrozumiałe, a poza tym pokazuje to samo, co pozostałe moje już własne dwa narzędzia. Na tym wykresie widzimy cenę bitcoina na tle zmiany podaży pieniądza w tak zwanej M dwa w osiemdziesięciu największych gospodarkach świata. Zależność jest taka, że kiedy rośnie podaż pieniądza, rośnie również popyt inwestycyjny na aktywach ryzykownych, na rynkach akcji, na rynkach krypto. Kiedy spada podaż pieniądza M dwa, spada płynność, spada również popyt inwestycyjny. Przy czym na tym wykresie widzimy, że podaż pieniądza jest przesunięta w czasie w, stosun- w stosunku do ceny bitcoina o osiemdziesiąt dni. Dlaczego? No, wynika to z obserwacji autora, ale generalnie sprawa sprowadza się do tego, że zmiany podaży pieniądza M dwa mniej więcej przekładają się na zmiany popytu inwestycyjnego w paśmie transmisyjnym oko, około trzech miesięcy. Także to, co dzisiaj widzimy na zmianie podaży pieniądza, będziemy widzieć na rynku za trzy miesiące. I właśnie na tym wykresie mamy przesunięcie o osiemdziesiąt dni, czyli blisko trzy miesiące i widzimy, że Bitcoin jak po sznurku podąża za zmianami podaży pieniądza tej sprzed osiemdziesięciu dni. Kiedy spojrzymy sobie, gdzie w tej chwili jest cena bitcoina oraz spojrzymy sobie, gdzie w tej chwili jest płynność i gdzie ta płynność będzie za kolejne osiemdziesiąt dni, to widzimy, że podaż pieniądza M dwa pokonała A T H z poprzednich kilku miesięcy. Na podstawie tego możemy śmiało spodziewać się, że, że coś podobnego stanie się również na rynku akcji, jak również na rynku krypto. Drugie narzędzie mierzące płynność jest związane z rynkiem obligacji, a konkretnie z indeksem zmienności cen obligacji, tak zwanym indeksem M U V. Co to jest indeks M U V i jaki to ma związek z koniunkturą na rynkach akcji czy na rynku krypto? Indeks M U V jest dokładnie tym samym dla rynku obligacji, czym indeks W I X dla rynku akcji, czyli mierzy zmienność cen. Im większa zmienność cen na rynku obligacji, tym większy, tym wyżej jest indeks M U V. I odwrotnie, kiedy zmienność spada, spada również indeks M U V. A amerykańskie krótkoterminowe obligacje skarbowe, czyli obligacje o zapadalnościach od jednego miesiąca do dwunastu miesięcy, są najlepszym narzędziem, najlepszym instrumentem finansowym jako zabezpieczenie, tak zwany kolateral pod pożyczki na rynku międzybankowym. I tak, część banków ma nadwyżki płynności, z kolei inne banki mają niedobór płynności i pożyczają sobie, przekazują sobie tą płynność na rynku międzybankowym właśnie pod zastaw tych obligacji. I jaki to ma związek ze zmiennością cen? Dostawcy płynności, czyli pożyczkodawcy, ich, w ich interesie nie jest doprowadzenie do tego, żeby pożyczkobiorcy mieli problem z wypłacalnością. Oni chcą po prostu zarobić na tych pożyczkach. W związku z tym nie chcą dopuścić do sytuacji, kiedy zabezpieczenie tych pożyczek spadłoby poniżej wartości samych pożyczek. W związku z tym dostosowują oni wielkość pożyczek w zależności od tego, jak kształtuje się zmienność cen tych obligacji. Czyli im większa zmienność cen, tym większe dyskonto biorą pożyczkodawcy jako zabezpieczenie pożyczek. Czyli im wyższa zmienność cen, tym jakby mniejsza kwota jest dostępna płynności, którą mogą dostarczyć pożyczkodawcy. Czyli innymi słowy, im większa zmienność cen, tym mniejsza kwota pożyczek, tym mniejsza płynność. Im mniejsza zmienność cen, tym większe źródło pożyczek, tym większa płynność na rynku. Na tym wykresie widzimy historię całego indeksu M U V, czyli to jest od dwa tysiące trzeciego roku do chwili obecnej i Jest to wykres miesięczny i widzimy, że przez zdecydowaną większość czasu, blisko dziewięćdziesiąt pięć procent czasu, ta zmienność, ten indeks M U V porusza się w takich lekko padających, y, równoległych kanałach, y, spadkowych. Natomiast od czasu do czasu następują gwałtowne wybicia tego indeksu w górę. I takie wybicia mieliśmy na przykład miejsce jesienią dwa tysiące siódmego roku, dosłownie na kilka tygodni przed wybuchem największego kryzysu gospodarczego w czasach powojennych, czyli tak zwanego G F C, Great Financial Crisis. Mieliśmy taki wystrzał również indeksu M U V na kilka miesięcy przed krachem covidowym i mieliśmy również równie podobny wystrzał, e, indeksu M U V dosłownie na miesiąc przed szczytem z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy rynki pogrążyły się w dwudziestym drugim roku w spadkach związanych z gwałtownymi podwyżkami stóp procentowych przez główne banki centralne świata. Żeby to jeszcze, że tak powiem, lepiej zobrazować, jak to w tym, w tym wyglądało ob-, wyglądało obecnie, to widzimy, że na przełomie marca i kwietnia mieliśmy również próbę wybicia tego indeksu z tego kanału, czyli, czyli czegoś podobnego jak te przypadki, które opisywałem z poprzednich lat. Ale również widzimy, że to wybicie okazało się fałszywe i nasz indeks M U V zawrócił z powrotem, czyli jakby nie wygenerował nam sygnału sprzedaży dla aktywów ryzykownych. Obserwowanie, czy dostąpi-, doszło do wybicia, czy nie, jest dosyć uciążliwe i nie do końca jednoznaczne. Dlatego w tym celu ja opracowałem własne narzędzie oparte o zachowanie tego indeksu M U V, a konkretnie o wskaźnik R S I na miesięcznym wykresie indeksu M U V. Na tym wykresie widzimy indeks S and P pięćset, to jest ta czarna linia i lewa skala, oraz to moje narzędzie, czyli to R S I z indeksu M U V i to jest ta fioletowa linia i prawa skala, przy czym ta skala jest odwrócona, czyli kiedy indeks M U V rośnie, czyli również, e, rośnie to R S I, to na tym wykresie nam ta linia spada. I teraz sygnał sprzedaży pojawia się wtedy, kiedy to R S I z indeksu M U V przekracza poziom pięćdziesiąt trzy, co na tym wykresie widzimy to w ten sposób, że linia fioletowa schodzi poniżej tej żółtej linii, e, równoległej. Żeby przybliżyć, e, dokładnie, jak indeks M U V ostrzegł nas przed spadkami w przeszłości, to mam tutaj zzoomowany wy-, wykres S and P pięćset z lat dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dziesiątego I właśnie ta fioletowa strzałka pokazuje moment, kiedy indeks M U F dał nam sygnał sprzedaży. Widzimy, że w ciągu następnych osiemnastu miesięcy nastąpił gigantyczny krach na rynku akcji, a S and P pięćset spadł o blisko sześćdziesiąt procent. Kolejny taki moment to jest marzec dwa tysiące piętnastego roku i po tym sygnale, po tej fioletowej strzałce, przez następne dwanaście miesięcy mieliśmy takie dwa, nazwijmy to mini krachy na rynku akcji S and P pięćset najpierw latem dwa tysiące piętnastego roku, a później na przełomie dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące szesnastego roku pogrążył się w takich dwukrotnie w piętnastoprocentowych spadkach. Kolejny moment to jest sierpień dwa tysiące dziewiętnastego roku, a kilka miesięcy później nastąpił krach covidowy, kiedy rynek zanurkował o ponad trzydzieści procent w ciągu dwóch miesięcy. I kolejny taki sygnał to jest grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przez następne dziewięć miesięcy S and P pięćset spadł o około trzydzieści procent. Czyli kiedy indeks M U F daje nam sygnał sprzedaży, jest to w zasadzie nieomylny sygnał, że możemy się spodziewać czegoś złego na rynku akcji. Ale to dotyczy nie tylko rynku akcji, bo również w podobny sposób oddziałuje na inne, e, rynki ryzykowne, również na rynek krypto. I tak również pokazuje ostatnie dwa sygnały na indeksie M U F na tle ceny bitcoina. To jest sygnał z sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku i widzimy, że przez kolejne sześć miesięcy cena bitcoina spadła z ponad dziesięciu tysięcy dolarów do czterech tysięcy dolarów, spadek o sześćdziesiąt procent. Kolejna taka sytuacja to jest grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, sygnał na indeksie M U F, e, dostajemy sygnał sprzedaży, a przez kolejne jedenaście miesięcy Bitcoin zaliczył spadek siedemdziesiąt siedem procent. W związku z tym warto teraz się przybliżyć jeszcze raz temu wskaźnikowi, ja się cofnę w tym momencie, żeby zobaczyć, co z tego wskaźnika wynika obecnie. I widzimy, że w tym momencie nasz indeks M U F, to znaczy na, nasz wskaźnik oparty o indeks M U F na wykresie idzie w górę. Idzie w górę, czyli oddala się od sygnału sprzedaży. Wzrost linii fioletowej sprzyja wzrostom na rynkach aktywów ryzykownych, także nie powinno dziwić ani rajd na cenie akcji globalnych, jak również to, co dzieje się obecnie na rynku krypto. Natomiast warto śledzić to narzędzie, bo kiedy indeks, kiedy to moje narzędzie, czyli ta fioletowa linia zacznie ponownie spadać, albo spadać i zbliżać się do linii żółtej, będzie to sygnał ostrzegawczy przed tym, że możemy się spodziewać się czegoś złego na rynku. I trzecie narzędzie E, tak jak powiedziałem, e, moje nau-, autorskie narzędzie, które mierzy już, e, płynność stricte na rynku krypto. Jest to narzędzie oparte o kapitalizację stablecoinów. Narzędzie nazywa się Stablecoin Algo i zostało oparte o daną, dane on-chain, e, pochodzące z Glassnode, która się nazywa tak zwanym wskaźnikiem S S R O, czyli Stablecoin Supply Ratio Oscillator. To jest ta dana wejściowa i, ten, y, i ta dana wejściowa, czyli Stablecoin Supply Ratio Oscillator, to jest relacja kapitalizacji Bitcoina do kapitalizacji stablecoinów i ona jeszcze jest z-score'owana, czyli jest jakby ważona odchyleniem standardowej, y, ze zmienności tej relacji. Generalnie im niższe S S R O, tym jakby większa płynność w postaci kapitalizacji stablecoinów przypadająca na jednego dolara kapitalizacji bitcoina, czyli większy potencjał do wzrostu ceny. Moje narzędzie przerobiło statystycznie ten, to, ten, ten oryginalny wskaźnik S S R O, w wyniku czego powstaje wskaźnik, który ja nazywam tak zwany Stablecoin Algo Index, i kiedy ten Stablecoin Algo Index, który osiąga wartości od jeden do dziesięciu, spada poniżej dwa przecinek sześćdziesiąt sześć, moje narzędzie generuje średnioterminowy sygnał kupna, tak zwany Strong Buy Signal. W historii tego narzędzia, a to jest okres od dwa tysiące osiemnastego roku, mieliśmy do tej pory dziesięć takich sygnałów i właśnie na tym wykresie, em, Bitcoina naniesione są te momenty, kiedy te sygnały się pojawiły. I tak, mieliśmy taki sygnał kupna w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, na dnie bessy dwa tysiące osiemnastego roku. Następnie taki sygnał się pojawił w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie po tym sygnale mieliśmy średnioterminowe odbicie. Cena Bitcoina odbiła z siedmiu tysięcy dolarów na blisko dziesięć tysięcy pięćset dolarów, e, czyli wzrost blisko pięćdziesiąt procent. Następnie kolejny sygnał pojawił się w marcu dwa tysiące dwudziestego po krachu covidowym, dokładnie na dnie krachu covidowego. Kolejny sygnał pojawił się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku po korekcie bitcoina z dwunastu tysięcy na dziesięć tysięcy dolarów, a przed głównym rajdem tamtej hossy końcówki dwa tysiące dwudziestego i początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Następnie dostaliśmy taki sygnał w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy Bitcoin, e, zaliczył krach po pierwszym szczycie, mm, z kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, krach o pięćdziesiąt procent, czyli to jest, to jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Kolejny sygnał to jest styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie dostaliśmy krótkoterminowy dołek w, w besie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy cena Bitcoina po tym sygnale odbiła o ponad czterdzieści procent. Kolejny sygnał to jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli praktycznie prawie że na samym dnie bessy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I ostatnie dwa przypadki to jest sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego, na koniec korekty marzec, sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli ta korekta z siedemdziesięciu kilku tysięcy na pięćdziesiąt tysięcy. I ostatni taki sygnał, który pojawił się dosłownie kilka tygodni temu, a dokładnie w dniu szóstego kwietnia. Żeby jakby nie być gołosłowny, że dokładnie stablecoin Algo dało sygnał kupna praktycznie w samym dołku, to przeklejam tutaj zdjęcie wpisu dla naszych kursantów zamieszczone na naszej stronie j l research kropka p l i właśnie w dniu siódmego kwietnia, tutaj mamy datę siódmego kwietnia, pojawiła się adnotacja na temat raportu specjalnego na temat stablecoin Algo o tym, że stablecoin Algo dało sygnał strong buy po wczorajszym dniu, czyli po dniu szóstego kwietnia. Przypomnę tylko, że cena bitcoina wtedy wynosiła siedemdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Także siódmego kwietnia poinformowaliśmy o tym naszych kursantów, natomiast jedenastego kwietnia również opublikowaliśmy ten fakt, że tak powiem, w przestrzeni publicznej. To jest jakby zdjęcie wpisu, które pojawiło się na naszym profilu na platformie X. To jest wpis z jedenastego kwietnia, który również odnosi się do sygnału Strong Buy na stablecoin Algo Index w dniu szóstego kwietnia. Także stablecoin Algo jest fajnym narzędziem pokazującym bardzo precyzyjnie średnioterminowe okazje zakupowe. Natomiast stablecoin Algo w połączeniu z innym moim narzędziem Algo tworzy wręcz mieszankę piorunującą. Super narzędzie. Jeśli chciałbyś się dowiedzieć więcej, jak działa stablecoin Algo i Algo, polecam mój poprzedni materiał na kanale YouTube z zeszłego tygodnia, gdzie właśnie o tym wspominam. Także podsumowując, śledzimy to, co dzieje się z, ze zmianą globalnej płynności podaży pieniądza M dwa. Patrzymy, co się dzieje ze zmiennością cen obligacji, czyli tak zwanym indeksem M U F, oraz śledzimy wskazania stablecoin Algo w kwestii płynności stablecoinów na rynku krypto. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za Waszą uwagę. Do następnego razu. Cześć.